Siemaneczko, jestem w tym momencie w Świnoujściu. Idę na promenadę, idę na plażę, także do zobaczenia na promenadzie i na plaży. Później zahaczymy o Stawa Młyny, może uda mi się dotrzeć do portu. Wszystko dzisiaj planuję zrobić na nogach, także do zobaczenia. Tam za moimi plecami, jak widzicie, jest taka parasolka. Można sobie zrobić kubek, zdjęcie na fajnym tle. No i oczywiście z racji tego, że prowadzę kanał na YouTubie, postanowiłem sobie zrobić kubek ze własnym logiem. I wcale to nie jest taki głupi pomysł, żeby nagrodzić Was, moi mili, takim kubkiem. Przy 1000 subskrybentów muszę wymyśleć jakiś ciekawy konkurs i wylosuję jakąś osobę i myślę, że jest szansa na to, że ktoś taki kubek ode mnie otrzyma. Okej, nie zanudzam Was, lecę dalej, hej.
Prom do Szwecji. Ten młyn młynem, ale patrzcie tutaj, co płynie. Titanic czy jaki czort. Legenda o tym młynie mówi, że faceci, którzy tutaj sobie, bo jestem cienki w opowiadaniu historyjek, ale czytałem to na necie, żeby wam to powiedzieć, także podzielę się z wami tą informacją. Mówi o tym, że no, dzidek sobie wziął łódkę, popłynął sobie w morze, postarzał się, to postanowił wrócić z powrotem, a że jego żona była cierpliwa, to czekała na niego tutaj, o, właśnie w tym miejscu. No i taka jedna Alicja tak się poczekała sobie na swojego faceta, że on przypłynął taki zmarnowany, styrany, stary. No zaczęła beczeć, płakać. No i z tego młynu wyszedł taki starzec, młynarz. Ona mu powiedziała, o co chodzi. No to ten kazał mu przyjść, wysmarował go błotem, czymś tam go jeszcze wysmarował, kazał mu wejść do młyna. No i ten dzidek wyszedł z tego młyna odmłodniany, jak nowonarodzony. No i teraz jest taka sprawa, że wszyscy zaczęli tam chodzić do tego młyna, do tego dziadka, żeby się odmłodnieć. Odmadniali, odmadniali. No i dziadek kopnął w kalendarz i wiatrak z tego młyna stanął. Do tej pory niby już nie ruszył nigdy, no ale ludzie przyjeżdżają tutaj po to, żeby odmłodnieć. To by było tak w skrócie i na luzie.
No, idę właśnie tam, wchodzę, zobaczymy, o co chodzi tutaj z tym młynem. Co mogę wam powiedzieć o tym miejscu, w którym teraz się znajduję? Jestem w takim miejscu w Świnoujściu, gdzie praktycznie, żeby tam na drugą stronę się dostać, to musisz przepłynąć promem. I cała Polska jest tam, a kawałek Świnoujścia jest tutaj, gdzie ja właśnie stoję. To taka ciekawostka. Pewnie dużo ludzi o tym wie, a dużo może jeszcze o tym nie wiedzieć. Także, żeby się dostać na drugą stronę, to musisz promem płynąć.